Według danych PIS 35% dorosłych Polaków to bezrobotni. Skala procentowa polskiego bezrobocia poszerza się z każdym rokiem i z każdym nowym ministrem gospodarki. Z czego żyją ludzie pozbawieni pracy?
Starzy mi dają.
Ile pan ma lat?
Dopiero 37.
Lewizna.
Słucham?
Szara strefa gospodarki. Pracuje na czarno.
Czy nie ma pan wyrzutów sumienia, że nie płacąc podatków okrada pan państwo?
Jestem gagiem.
Kim?
Gagiem.
Wymyśla pan gagi.
Tak. Ludzie umierają. Ze śmiechu.
Ma pan pracę?
Nie mam pracy.
To co pan robi?
Kradnę.
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak pan zarabia na życie?
Biorą złomnie, widzisz, kurwa?
Niech pani nam powie, jak się pani odnajduje w warunkach naszej nowej, polskiej, kapitalistycznej gospodarki. Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Jeżeli spożywamy alkohol,